Stara kamienica w rynku posłużyła im za miejsce spotkań, a sto pomysłów wkrótce zamieniło ją w najbardziej romantyczną galerię w mieście. Jarosław ma jedyny taki lokal w regionie, gdzie można wpaść na kawę, obejrzeć pracę niepełnosprawnych, a przede wszystkim na miejscu zobaczyć, jak powstają. Galeria Przedmiotu to pomysł Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym w Jarosławiu.
Największym atutem galerii jest jej oryginalny wystrój. To właśnie on już na dzień dobry zachęca do odwiedzenia lokalu w starej siedemnastowiecznej kamienicy. Tu każdy przedmiot i każdy szczegół tworzyli wychowankowie miejscowych warsztatów terapii, Środowiskowego Domu Samopomocy i ośrodka rehabilitacyjnego. Pod okiem opiekunów potrafili stworzyć prawdziwe cacka.
Ludzie są zachwyceni, są zdumieni. Przede wszystkim ludzie mówią, że o wielu rzeczach do tej pory jeszcze nie widzieli, nie widzieli. Są na pewno zachwyceni tym, że jest grupa społeczna w naszym, w naszym kraju, która potrafi naprawdę robić wielkie rzeczy. Tylko po prostu trzeba im dać szansę i trzeba ich otworzyć właśnie na świat.
A to już kuźnia talentów. Każdy, kto zajrzy do Jarosławskiej Galerii Przedmiotu, może przekonać się, kto tworzy te misterne prace. Dla niepełnosprawnych to trening zawodowy, dla wszystkich odwiedzających żywa lekcja integracji.
Powstają tutaj na zajęciach prace bardzo, bardzo ładne, bardzo świeże, naturalne. Czasami są to prace bardzo delikatne i kruche, innym razem powstają formy bardziej monumentalne.
Galeria Przedmiotu to miejsce integracyjnych wystaw, koncertów, spotkań, a także kawiarenka. Można tu wpaść na kawę, zostawiając wolne datki na dalszą działalność tego niezwykłego miejsca.